A to już, tak? Znowu, znowu z zaskoczenia.
No, tak mi się wydaje. Tak.
To dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Słuchajcie, dzisiaj wynieśliśmy się na świeże powietrze, bo nie pada, jest świeże, słusznie zauważyłeś.
Oj, przepraszam, bo jest świeże.
Wrócił nasz operator, więc możemy sobie pozwolić na szaleństwa.
To nie jest wasz operator, tylko, tylko twój mąż.
Przy okazji tak się składa. Um, I miła, miła jest jakaś taka y, odmiana.
Przy okazji co się składa? <laughs>
Y, dzisiaj będziemy eksperymentować. Y, kiedyś współpracowałam z takim kelnerem, który mówił, że do każdego gościa, że zabierze ich w kulinarną <laughs> podróż, co rzeczywiście powodowało, że ja już przewracałam oczyma, ale dzisiaj e, będziemy eksperymentować i będzie to podróż kulinarna, taka krzyżówka polsko-azjatycka.
No tak, tak, tak. Dokąd? Jesteś jak Robert Makłowicz dziś.
<laughs> Pomyślałam sobie, że każdy z Was wie, jak zrobić chłodnik.
Pokaż, co masz.
E, ja również, więc chciałabym zrobić coś, czego nigdy w życiu nie jadłam. A, e, dostałam od znanej wam już Joasi z filmu o sadzeniu kapusty e, botwinkę z jej ogrodu. Patrzcie, jakie słodkie są te buraczki. E, I pomyślałam sobie, że e, zrobimy taki e, fusion e, polsko-japoński, mianowicie użyjemy jak najbardziej klasycznej dymki, koperku, e, mamy tu ogórka, rzodkiewkę. Jajka już są ugotowane jak do ramenu, czyli sześć minut w wrzątku, potem hartowane, zlane zimną wodą i obrane. A botwinę zrobię z woka z odrobiną sosu sojowego, imbiru, chili i czosnku. Do tego będą jeszcze tłuczone ziemniaczki, które mi zostały z wczoraj z, ze schabowego ym, z kalafioru. No więc y, zajmijmy się ym, buraczkami. <clears throat> Słuchajcie, kroję je na takie nie za drobne kawałki. Całe, nie obieram. O, listek mi spadł na nogę, ale jest nadal czysty.
Musisz przydepnąć, żeby było, nie było nieszczęścia.
<laughs>
I potem go wkroić do sałatki.
I och, widzę, tu jeszcze się troszkę piachu znalazło. Muszę to oczyścić.
Może to umyć należałoby, Katarzyna.
No już myłam, myłam. I teraz takie nie za drobne kawałki.
Ale mimo, mimo wszystko troszkę piachu.
Pokroimy liście.
Jak ci szło w ogóle, jak mnie nie było przez kilka ostatnich dni?
Jak zwykle była to walka o przetrwanie.
Ale nie, no widziałem tam po wynikach na twoim Instagramie, że szłaś jak burza. Notabene, która była dzisiaj w nocy. Lało i trzaskało.
A mnie się wydawało, że w ogóle dzisiaj nie padało. Tak mocno spałam.
Lało i trzaskały pioruny.
To pewnie to obżarstwo nocne. <laughs> Słuchajcie, jak pewnie widzie, widzieliście, zrobiłam paprykarza wegańskiego z nowej książki Marty Dymek.
O Boże. Jaki to był paprykarz wegański.
No, powiem wam tyle. Robię dzisiaj trzy razy tyle,
Tego paprykarza, no.
bo ta jedna porcja to jest jakiś śmiech na sali. To wychodzi maleństwo, taka malutka miseczka. To w ogóle naprawdę to jest jakaś rozbiegówka marna.
No trwa, trwało to dziesięć, niecałe dziesięć minut, jak zniknęła ta miseczka z paprykarzem, bez chleba, bez niczego, po prostu jadło się ją samą, tak.
Tak, ja prosto z patelni, znaczy prosto z miseczki. Tu też jeszcze widzę troszkę.
Katarzyna, to ja bym, może pójdźmy to umyjemy, co?
Tak, jeszcze to przepłuczę raz.
Ale nie możesz wycierać w sukienkę buraczków, ponieważ wszyscy to oglądają w tym momencie.
No i?
<laughs>
Przynajmniej nie udaję, że jest inaczej.
Nie, dlaczego tego nie opłuczesz pod wodą?
No już płukałam, teraz jeszcze...
No ale nieskutecznie, to znaczy, że należy jeszcze raz.
Tak, no jeszcze raz wezmę durszlak i zaraz jeszcze raz to wrzucimy na wodę.
No mam nadzieję. No nie, wy, wytarłaś buraczki w sukienkę.
Słuchajcie, skroję, yy, skroję cały ten... Yy, wszystko skroję, co tu mam, no bo yy, to już nie może leżeć. Tak samo, słuchajcie, komunikat.
Komunik.
Komunikat. Jutro zamiast gotowania yy, zrobię drożdżowe buły z rabarbarem, bo pokaż tam piękny rabarbar. Czy wy wiecie, jak wygląda rabarbar?
Katarzyna, żeby pokazać ten rabarbar, musiał pokazać bałagan, jaki masz na tarasie.
Ojej.
Oraz osiemnaście butelek wina, z czego dwanaście jest do połowy pustych.
Po weekendzie ich nie będzie, nie przejmuj się.
Przyjeżdżają goście, do dokończą.
<laughs> Zobaczymy, czy się załapią na paprykarza. Mm. Chcę wam pokazać, bo zwykle pewnie kupujecie rabarbar w sklepie. A to jest również rabarbar Joasi z liśćmi. Te liście są tak przepiękne, że Asia chciała mi oberwać. Ja mówię, nie, zostaw, zostaw te liście. I zaraz wam je pokażę.
Ale rabarbar nie trafi do dzisiejszego jedzenia, tylko do tych bułek jutro.
Nie, jutro zrobię buły z rabarbarem, bo muszę ten rabarbar, już dzisiaj go włożyłam do wody, żeby on wytrzymał. Muszę po prostu się nim zająć e, najpóźniej jutro.
To czekaj, to, to może go pokazać po drodze.
To chodź, chodź, chodź i zobaczcie.
<clears throat> Cześć, Leniu.
Te liście już troszkę padły, ale zobaczcie, jaki piękny. I z niego zrobimy buły z rabarbarem. To będzie jedna rzecz i pewnie jeszcze kompot. Dobrze, żeby Remik nie bał się jeść potem tego chłodnika, to jeszcze raz wrzucam komisyjnie na durszlak botwinkę. Wypłuczemy ten talerz też. Tu mi coś wyleciało. Lejemy.
Dobrze, że wróciłem na czas. Dzięki temu buraki zostały umyte. Gdyby mnie nie było, sama byś gotowała, to by się wszystkie, wszystkie byś wytarła w sukienkę.
<laughs> Ale widziałeś, że one były na durszlaku. Myślisz, że takie po prostu... <laughs> Och, sukienka świetnie się do tego nadaje, bawełenka. Bardzo dobrze się sprawdza.
W, ko- w kolorze buraczkowym.
Od, od razu odpowiadam na pytania, bo ostatnio były, co to za sukienka. Ta, to jest bazar, bazar nocny w Tajlandii, także artefakt nie do kupienia. Dobrze, e, odpalam woka i skoro Azja, to dam troszkę um, oleju zwykłego i kroplę oleju sezamowego, ponieważ sezam um, ma taki smak, że ja za każdym razem zaczynam się ślinić. Nie wiem jak wy. Tu z kolei odpalam <laughs> odpalam na patelni
Nie, nie chcecie tego widzieć. Katarzyna, tu coś od sezamku.
odpalam małą patelnię z niewielką ilością masła, jak na mnie. I tutaj mam z wczoraj cztery śliczne ziemniaki.
Sam osobiście jednego zjadłem wieczorem.
No właśnie, musiałam tutaj jak lwica bronić tych ziemniaków, żeby...
A została jeszcze zupa z pokrzyw? A nie, to jest...
Nie, to tu jest kasza jaglana do paprykarza. Na szczęście ja gotuję zawsze więcej kaszy, ryżu, więc y, mogę zrobić y, jeszcze...
Mogłabyś powtórzyć zupę z pokrzyw. Była przepyszna. A jutro przyjadą goście, to na przykład można zrobić im zupę z pokrzyw.
Smakowała ci. No, mamy pokrzywy. Trzeba zobaczyć, czy jeszcze nie zakwitły, bo to dopóki nie kwitną można robić.
A czemu potem nie?
Trzeba by Asi spytać. Ja tylko wiem tyle, jak zwykły taki robotnik, że zrywa się, dopóki nie zakwitną. Więc tak robię.
Troszkę chcę je podziubać, ale na patelni to jest niemożliwe, więc je troszkę ponacinam, żeby mi lepiej poszło.
Może podziobać drewnianą łopatką taką.
Potem je posolę jeszcze i popieprzę.
Czekaj, bo co my robimy? Yy, botwinkę, tak?
Chłodnik robimy, chłodnik.
Chłodnik, a chłodnik, przepraszam. To.
Dobrze, jak ta patelnia? Już chyba jest dobrze.
O! Gorące to jest przecież gorące, co mi tutaj machasz gorącym olejem, Katarzyna?
Świetnie, o to chodzi. Wok musi być gorący.
Aaa!
Nie patyczkujemy się, to nie jest dla mięczaków. Ja muszę dwie łyżki. Jest tak zdecydowanie wygodniej. Słuchajcie, robimy to dosłownie chwilę.
Czujesz zapach sezamu?
Czuję. <laughs>
Ślinisz się.
Przestań tą szmatą mi tutaj, wiesz, jeździć.
A czy w życiu nie przypuszczałem, że botwinkę do, do chłodnika należy właśnie tak zblanszować.
Botwinka.
Dobrze powiedzieć, dobrze użyłem słowa?
Dobrze użyłeś słowa.
Zblanszowanie.
Tak, ale wiesz, normalnie się gotuje.
No to to jest twój oryginalny pomysł, rozumiem.
To jest mo- mój autorski pomysł, który przyszedł mi do głowy koło dwunastej w nocy.
Mówiłaś mi wczoraj, że...
Sobie myślę, o, tak to zrobię, tak to zrobię.
Ale wczoraj czy wcześniej?
Wczoraj, znaczy właściwie dzisiaj już.
Ja, ja spałem?
Jeszcze nie spałeś, powiedziałaś, że dobry pomysł, ale już tego nie pamiętasz.
Bo zasypiałem.
Było późno. Dobrze, dajemy łyżkę sosu sojowego z imbirem, e, może dwie, e, z imbirem, z czosnkiem, z e, płatkami chili. Mieszamy
A z czym się robi maślankę? Może nie maślankę, tylko chłodnik z maślanką, kefirem, z siadłym mlekiem.
z maślanką, kefirem, z siadłym mlekiem, z czym się chce.
Z siadłym mlekiem. A jaka jest różnica między maślanką a zsiadłym mlekiem?
Eee, Ma, maślanka jest otrzymywana w wyniku robienia masła.
Bo kefir to...
To, co pozostaje po ubiciu śmietany i nie jest stałe, jest maślanką.
Aha, to jest maślanka. Mhm.
A zsiadłe mleko to jest po prostu mleko nastawione właśnie, fermentuje, fermentacji mleka.
No tak, to tak, tam w wyniku tam fermentacji. To... A jeszcze jest kefir w tym całej rodzinie.
Kefir, tak. Kefir.
Właściwie dobrze, ziemniaki już.
Kefir, wiesz, że kefir zawiera alkohol? Tam chyba z pół procenta alkoholu się w jakiś sposób wy, wytrąca.
No bo fermentuje.
Lubię kefir.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Kefir lubi mnie. <laughs> Ja lubię kefir, kefir lubi mnie. A wolisz kefir czy maślankę?
E, to zależy od maślanki i od kefiru, ale lubię, ja kocham nabiał.
Jedno i drugie. A powiedz mi, yy, to dzisiejsze na czym będzie?
Dobrze, mamy to na maślance, na maślance lokalnej.
Okej. Okej.
Biorę to, idziemy.
A, to my tam wracamy, okej. To jakoś się nie zorientowałem.
Wracamy. Och, jak pachnie ta botwinka.
A jak gorąco się zrobiło.
Gorąco, tak. Musimy jakoś usiąść w cieniu, żeby zjeść. Aha, jeszcze dla ciebie miskę przyniosę.
No jak zwykle.
<laughs>
Weź tą tutaj ryżyka miski z tyłu.
Dobrze. To teraz już składamy nasz chłodnik do kupy. Aha, jeszcze muszę pokroić szybko dymkę. No to już jak mamy taki chłodnik quasi azjatycki, to dymkę też pokroimy w tym stylu, żeby była jakaś konsekwencja. I to właściwie będzie nasze śniadanie. Słuchajcie, aż trochę wstyd się przyznać, ale po jedzeniu do późna naprawdę dopiero teraz y, poczułam głód.
No wiesz, jak się przed dwunastą w nocy dojada, no to, <laughs> to rano nie budzisz się głodna.
<laughs>
No te ziemniaczki to ja już mógłbym jeść teraz.
Tak, tak, tak. Tu jest na nie talerzyk nawet przewidziany. I dobrze, zobaczcie. Robimy tak. Garść, garść ogórka.
Czekaj, nie będziemy patrzeć, no.
Żeby było sprawiedliwie. Ty też dostaniesz garść. No, podzielimy na równo.
Na razie to wrzuciłeś sobie więc.
Ojej, co za cisza. Słuchajcie, my nie mamy dzisiaj dzieci. I aż dzwoni w uszach, co? Dlatego mogliśmy tak sobie leniuchować. Marusia sama zrobiła sobie śniadanie. To jest naprawdę fantastyczna sprawa. Dobrze, jest sprawiedliwie. Teraz damy. Czy chcesz ziemniaczki od razu do środka, czy chcesz na talerzyk z boku?
Nie wiem. A jak powinienem chcieć?
No ja na przykład lubię na talerzyku z boku i sobie na łyżce wkładać do środka.
To ja, tak, to ja proszę tak samo.
Czyli normalnie to się gotowo, gotowałabyś buraki, a teraz je po prostu zblanszowałaś.
Tak.
Ale muszą być świe, świeżutkie takie.
Mhm. Jest samo zdrowie, samo zdrowie. Damy jeszcze po łyżce tego dla koloru. Jeszcze potem poleję po łyżce na górę. Dobrze, czyli ziemniaki damy sobie au, au, au na talerzyk. Będziemy jedli z jednego talerzyka. Tu mamy.
To ty za, nie, nie za dużo zjesz, Kasiu.
<laughs> Och,
<laughs> Jak będziemy jedli z jednego.
ja jestem spokojna o swojej możliwości.
<laughs> Możesz nie zdążyć, Kasiu.
Jeszcze się taki nie urodził, co by mi wyrwał jedzenie. Sól, pieprz. Słuchajcie, już zaczynam mało mówić, bo poczułam głód.
Jesteś głodny. <laughs> I teraz maślanka.
No i tu maślana leci.
Ojej, to wygląda jak deser. Fantastycznie wygląda jak... Mm, teraz ja muszę...
Za mało maślanki.
Te, te, no widzisz, nie wystarczyło dla ciebie. Mówię, że nie podjesz dzisiaj.
Czekajcie, jeszcze zaraz pójdę.
Ale to nie, to, to wiesz, to wystarczy.
Sól, pieprz.
Dokończ danie i potem sobie pójdziesz. Ja chcę zacząć jeść.
Dobrze. Tu też damy sól, pieprz. Na odwrót. I teraz musimy
To wygląda jak takie truskawki ze śmietanką.
po dymeczce dużo.
Mm.
To są witaminy. Koperek.
Mm. No dobrze.
I na finish
A jeszcze jajo.
to jest jajo idealne. Patrzcie. Jajo do ramenu. Voilà, monsieur. Każdy dostanie po całym jaju, bo jesteśmy głodni. I to by było na tyle. A my już naprawdę się poważnie ślinimy i musimy jeść. E, widzimy się jutro.
Masz ściereczkę. <laughs>
E, jutro buły z rabarbarem.
Pokażę, a wiem, mogę jeszcze pokazać, tam są krowy z tyłu. Krowy.
Są krowy, a ja biegnę jeszcze po maślankę.
To ja już jem.
Jedz!